Chciałam powtórzyć, o, Chrzelice. <laughs> I Olek. Olek z sąsiadami. <laughs> Możecie zobaczyć też, jak wyglądały Chrzelice przy okazji, jak w Chrzelicach. Ile narosło przez tyle lat.
I kto będzie pierwszy z drugiej strony?
No, głos mojego taty, czyli Marka.
No szybko, szybko! Co się stało?
Tu było drewno na...
O, ten zawodnik przegrał.
Drewno chyba na dach.
Biegaj! Aleksander, biegaj! Biegaj!
Koniec zasadny.
<laughs> To było drewno na dach tam za nimi.
Zastanowił. Biegnie dalej.
Patrz, jak pusto, nie? Popatrzcie, jak pusto, o. I tam z tyłu zawsze ognisko mieliśmy, pamiętacie?
Ta przybiegła.
O, podwórko w Chrzelicach tak wyglądało.
Hurra! Szybko! No to co, ty biegasz, czy zbierasz klocki?
Uwaga!
Tu, do startu.
Gotowi? Bieg!
<laughs>
I kto pierwszy dostaje medal?
<laughs> Ziemniaka. Tylko nie oszukiwać. Druga! Drugi zawodnik.
Pierwsze miejsce zdobyła Ola i zdobywa złoty medal.
Aleksander, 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 brawo, brawo.
Proszę. Masz złoty medal.
<laughs> Nie może, już nie może, ale jeszcze dobiegł.
Uwaga, uwaga, ogłaszam.
Uwaga. O, popatrz, już ogródek się.
Chodź. Nie, teraz tego nie wiesz. Proszę bardzo. Drugie miejsce zdobył Marcin. Gratulacje. Gratuluję. Drugie miejsce zdobył Marcin.
To Globisz.
Gratulacje.
<laughs> Pamiętasz? Nie wiem, czy pamiętacie, bo to...
Srebrny medal. Trzecie miejsce zdobył Aleksander. Gratuluję. Proszę bardzo.
Wszyscy dostali medale i nagrody?
Wszyscy dostali medale i nagrody.
Świetnie.
Proszę. <laughs> Nie wiem, o co chodziło. Bo to sąsiedzi byli. O, i moja mama.
A komu wysyłasz?
Rodzinie.
Ale komu?
Malwisi albo, bo ona już nie już czeka z niecierpliwością, albo Olkowi. Wszystkim.
A, bo teraz jeszcze nie, jeszcze przepraszam, nie masz adresata.
Wszystkim. Ja wszystkim wyślę. <laughs>
Czoło też. Jeszcze myj buzię. Czoło też. Czoło umyj.
A to ja chyba mówię coś.
Już? Nie bardzo, ale niech będzie.
<laughs> Czoło też mówi do mnie.
O. A to ja tam za tatusiem moim. Oto ja, taka chudzina po prawej stronie.
Więc jak jest twoja, to wyciągaj sobie.
I rzucaj.
<laughs> A specjalnie tak, o.
O!
Świetnie. Okej.
Słabe światło.
A to ja na Różyckiego jeszcze.
No teraz.
Mieszkaliśmy w blokach.
Licealistka. Proszę wstać.
A licealistka. Aha. To szłam do liceum chyba.
Ciężkim sercem.
Tam nie będzie to ten.
1 września.
A.
Ksiądz Smolej,
A to nie wiem, chyba na weekend pojechaliśmy żegnać Witka, tam to jest Malinka. To nasz Fordzik był z tego, z Holandii. No, o, Witek, dziadek. Po prawej stronie dziadek i Witek wybiera się do Norwegii z Beatą.
Ten tryb by się wcale nie tego. Pół ptakiem i przywierci i już ma. No. No ja słucham.
No były w porządku.
No ale jak
Tu Beata przyszła, Witkowa.
Rób co innego, ja ci wykręcę.
A to głos dziadka Piotra.
My stoimy, to ja już wykręcę koło. I rób co innego. A ja ci
Tu Nyska, Nyska Wojtka i Beaty. <laughs> To historia była. Beata miała przyczepę, a Witek Nyskę. I tak ich los połączył. To jeszcze stary dom, tu nie było łysiaków. No i Fordzika mieliśmy z Holandii. Jak miałam chyba, nie wiem, 15-16 lat. Wtedy jakoś. No i ten dom stary to był takim magazynem.
Dałam.
O, przyczepa ich. I wybierają się do Norwegii.
2000 numer, bo było 2, a zmieniłam na 4. Teraz.
Także już trochę było nerwowo.
No to dam mniej.
Przygotowują rowery.
To tak na śniegu, wiesz.
1000.
Wystarczy.
Rowery cyrkowe, o.
Dawaj, przytrzymaj.
Dziadek.
Beata Szalińska.
O, wasza mama.
A to druga.
Mama Malwisi i...
Tak. Ja nie jestem Beata.
Nie, Miss Beata.
Nie jestem Miss Beata. Magda może się za to oglądać już. 2 dni ja już nie mogę spać. Tak raz na jakiś czas można, ale już później to się...
Nie wiem, co raz na jakiś czas można, to wasza... Znaczy, o, babcia nasza Marysia, a tam była oczywiście mama Kacpra i Malwisia. Teraz Tunyska Witka, która jedzie do Norwegii, bo wyjeżdżałam do cyrku, nie? Do pracy na pół roku.
No ale te rękawiczki to nie pasuje.
Tu jest smar.
Witek,
Mamuś, popatrz, nie kogoś tego syna, popatrz.
Marek, rozumiem.
głos Grażyny, czyli mamy Kacpra i Malwiny.
Rozumiem.
Potrzebny głupi i silny.
Nie ma bata, poszedł do łazienki.
Ale to, czy beze mnie?
Ej, czekaj, czekaj, ja zamknę garnki.
O, babcia, widzisz babcię <laughs> Marysię? <laughs> Widzicie? No i ja stoję. Nie wiem, miałam 15-16 lat.
No, zaraz, zaraz, stop. Bo mnie nie
O, i tutaj zobaczcie, kto pcha. Cała rodzinka pcha, a szef, dziadek Piotr, stoi. <laughs> Zawsze tak było. O, nawet babcia się wzięła do roboty, jak zwykle. O, i szefowa Beata Witkowa. <laughs> O, przygotowujemy ich do wyjazdu.
Mamuś, nie
A to ja stoję po lewej. O, to jestem ja, jakby ktoś się pytał.
Obrócić, nie? Folię tak.
No i teraz...
A później patrzę, on i czarny, i jasny, niebieski, wszystkie były niedobre.
No. No.
Jest. Jest. Najważniejszy tył, tak.
Ale długi ten film, choroba. O, ostatnia herbata.
Odsuń ten dzbanek, bo ładnie ciasto wygląda.
I tu kiedyś była jabłonka i pod tą jabłonką siedzieliśmy zawsze.
Takie dobre ziarnko. To ty komentujesz, rozumiem, tak? Tylko?
Tak. O, wasza mama
To się choma.
z długimi włosami, Grażyna. O, Beata Witek, moja mama, czyli Beata. O. I ja. Pasiasta.
Ale fajnie oglądali.
Ale nie wiem, ja z nim nie rozmawiałem.
Przynieś zdjęcia.
Oj, widziałem.
Babcia po lewej.
Magda, w tej małej kieszonce szybciutko przynieś zdjęcia do pokazania.
Na górze.
Przy okazji weź okulary tam.
O, głos badziat.
Dzień dobry.
O, i kamionka. Pani Kamionkowa zawsze przejeżdżała rowerem. <laughs> O,
Fajne, widzisz, uliczki ładnie widać.
Też. Bardzo ładnie, no.
nie wiem, jakie zdjęcia, nie wiem skąd.
To? Nie wiem.
Gdzieś może na wycieczce byliśmy. Nie wiem.
Po 500? No to po 500 jeszcze może, bo ja mam 500, ty masz też 500, nie?
Uważajcie się żegnamy.
O, wasza mama po prawej. O, Wituś.
Nie, czekajcie, czekajcie.
O nie, ja Wy
Wy nam przyślijcie tylko
Na mieszkanie.
na mieszkanie.
Zarówcie na mieszkanie, żeby to...
No. No to przyślijcie, no to razem to już będzie ten.
A, chodziło o pole ZWM.
To już będzie.
Tylko na mieszkanie.
No.
Tak, żebyśmy było w tym mam
Ej.
Jak
mamy tam mieszkać.
No.
A widzisz?
To sobie to
Już uzgadniają, że mają mieszkać na ZWM-ie.
Dobrze, już nic nie mów.
3, 4!
I wszyscy machają, zawsze tak było. O, pojechali.
Jakby znajomy, to by nie pomyślał.
O. A to u waszego taty Mariusza, <laughs> haha, w starym pokoju.
A gdzie tutaj A czemu tutaj
W białej. Jeszcze wasza mama była panienką, nie?
ten?
A tutaj Krzelice. Dobra, to już koniec.